Wspomnij, mój kochanku, jakie były twe wyrazy, gdy zaledwie parę razy zeszliśmy się na krużganku.
Pozwól, droga, kochać siebie. O nic więcej łzy nie proszą. Z mą miłością stanę w niebie Bogiem. Będę żył rozkoszą.
Twym życzeniom czyniąc zadość, co za szczęście, rozkosz, radość.
Doktor Mieczysław Orłowicz w swoim ilustrowanym przewodniku po Galicji sto lat temu pisze tak. Najpiękniejszą wycieczką z Krosna jest wycieczka do widocznych z dala ruin zamku w Odrzykoniu. Pod względem piękności położenia i romantycznego wyglądu są to najpiękniejsze ruiny w Galicji. A Państwo może się zastanawiają, skąd ta scena z zemsty Aleksandra Fredry. Już wyjaśniam, nie tylko dlatego, że to scena erotyczna, a sceny erotyczne w telewizji zawsze podnoszą oglądalność, ale również dlatego, że hrabia Fredro w dokumentach zamkowych odnalazł historię trzydziestoletniego sporu Firlejów i Skotnickich. I to był właśnie pomysł na zemstę. Czyli tak naprawdę Cześnik, Rejent, Wacław, Klara pochodzą stąd, z okolic Krosna. Skoro najpiękniejszą wycieczką z Krosna jest wycieczka do ruin zamku w Odrzykoniu, podejrzewam, że może być też odwrotnie, że najpiękniejszą wycieczką z ruin zamku w Odrzykoniu jest wycieczka do Krosna. To ja sobie tylko znajdę jakiś oryginalny sposób przemieszczenia się do Krosna i zapraszam Państwa do miasta szkła, miłości i artystów. Jest taka legenda, że zamek w Odrzykoniu połączony jest z odległym o sześć kilometrów Krosnem tajemnym tunelem. Zdaje się, że wejście do tego tunelu znalazłem. Nie wiem, jak będzie z wyjściem, bo zdaje się, że dawno z tego nikt nie korzystał, ale ja spróbuję. Na wszelki wypadek użyję dwóch form pożegnania. Do widzenia i żegnam.
Tam są ruiny zamku Kamieniec w Odrzykoniu.
A to wiem, bo ja stamtąd tajnym tunelem przeszedłem do miasta. Ale poważnie, jest ten tunel, czy to jest tylko legenda?
No, tunel jest tylko legendą, ale my archeolodzy już wiele razy żeśmy udowodnili, że w każdej legendzie potrafimy znaleźć prawdę.
Czyli ustalmy, że jest pół tunelu.
No i tutaj mamy widok na piękny krośnieński rynek. A tam te wzgórza to Beskid Niski, dawny trakt węgierski, w którym kupcy wozili towary, a zwłaszcza wina do Krosna.
A co mamy tutaj bliżej trochę?
Tu mamy bazylikę kościoła farnego. Tu w kryptach tego kościoła spoczywa Jan Skotnicki, pierwowzór rejenta Milczka z Zemsty.
Czyli to nie jest legenda, a Cześnik?
No, Cześnik jest u Franciszkanów.
Po śmierci też ten konflikt trwał.
No, nie było mowy o tym, aby byli pochowani w jednym kościele. No i tutaj mamy historię miłosną. We wnętrzach Bazyliki Farnej są obrazy niezwykłe Tomasza Dolabelli, nadwornego malarza dynastii Wazów. Człowieka, który zakochał się i poślubił krośniankę Jadwigę Łopacką.
Zdaje się, że takich historii miłosnych możemy znaleźć tutaj jeszcze parę i będziemy tym szlakiem podążać po Krośnie.
Jesteśmy we wnętrzu wieży kościoła farnego. To Urban, trzeci co do wielkości zabytkowy dzwon w Polsce. Czy wiesz, że na początku dwudziestego wieku w Krośnie Michał Mięsowicz założył pierwszą i jak do tej pory jedyną fabrykę zegarów wieżowych?
I rozumiem, że ten zegar, który jest tutaj na wieży, też to jest produkcja Michała Mięsowicza.
Jak najbardziej. Kilkaset produkcji, na które dawał gwarancję nawet dwieście trzysta lat. Zapraszam Cię do nakręcenia zegara wieżowego.
I żeby sobie Państwo nie myśleli, że to jest tylko muzeum albo zamknięte wnętrze, tutaj można wejść, zobaczyć ten zegar, zobaczyć ten dzwon, tutaj jest galeria. Nakręcać chyba nie można, bo ja już nakręcę, to nie ma po co nakręcać znowu tego zegara. Jak się wyjdzie z wieży kościoła farnego, czasem można spotkać taki obrazek.
Jak nadarza się szczególna okazja, ubieramy żupany naszego patrona Roberta Wojciecha Portiusa. Portius był Szkotem z pochodzenia, wżenił się w starą krośnieńską rodzinę Hessnerów i od tego momentu zaczęła się jego olbrzymia kariera kupiecka, największego importera win węgierskich na północ od Karpat w siedemnastym wieku. Staramy się kultywować prastarą tradycję handlu węgierskim winem w Krośnie i miastach będących na granicy polsko-węgierskiej, która była niedaleko stąd przez tysiąc lat.
I od dwa tysiące drugiego roku organizujemy rokrocznie festiwale win węgierskich imieniem właśnie Portiusa w Krośnie.
To ja bym na tym zdjęcia dzisiaj już skończył.
Wczoraj znowu tokaj piłem, mojaż ty, miłaż ty, dzieweczko ma. I do rana się bawiłem, mojaż ty, miłaż ty, dzieweczko ma.
Ale Krosno to nie tylko wino. Po kryzysie i upadku miasta w osiemnastym wieku ratunek okolicom i miastu przyniósł ósmy cud świata – ropa naftowa.
I to jest, rozumiem, budynek, który się z ropą naftową kojarzy w jaki sposób?
To jest siedziba Towarzystwa Zaliczkowego założonego przez Ignacego Łukasiewicza.
To ja tylko najmłodszym widzom wytłumaczę. Ja wiem, że to jest ryzykowna teoria, ale gdyby nie Ignacy Łukasiewicz i jego wynalazki, to by dzisiaj nie było internetu.
Znajdujemy się na Wydziale Produkcji Ręcznej, gdzie wytopione mamy szkło sodowe. Formujemy z tego szkła szklanki, kieliszki, wazony, zastawa cała stołowa. Stoimy przed otworem hutniczym, gdzie mamy masę szklaną ciekłą o temperaturze tysiąc sto osiemdziesiąt stopni. Przy pomocy narzędzia hutniczego, jaką jest piszczel hutnicza, będziemy się tą masę starali nabrać. Dmuchamy, dmuchamy, dmuchamy. Pomalutku, pomalutku, dość.
Rozumiem, że tym się raczej nie należy zaciągać.
Na pewno nie. Gratuluję wykonania tak pięknego wyrobu.
Sam jestem z siebie dumny, naprawdę. Jeszcze jakby mi pan powiedział, co to jest, to już bym był całkowicie zadowolony.
Po obrobieniu tego stwierdzimy, co to jest. Wyrób odnosimy do odprężarki tunelowej w celu pozbycia się naprężeń. Także zapraszam pana ze sobą.
W życiu parę razy byłem w odprężarkach tunelowych w celu pozbycia się naprężeń, ale nigdy w takiej.
Wkładamy wyrób przez okno odprężarki. Panie Arturze, proszę delikatnie uderzyć o piszczel.
Tu? Cztery godziny później wychodzi coś takiego. To co teraz z tym się będzie działo?
Pójdziemy z tym wyrobem na piłę diamentową, gdzie go obetniemy, a następnie ten wyrób obrzeże wyszlifujemy.
A jakoś by pan to nazwał, co ja wydmuchałem?
Jak na pierwszy raz, bardzo dobry wyrób.
Wyrób dalej, czyli proszę państwa, wyrób wydmuchałem. Nie wiem, jak to się nazywa.
Po obcięciu nazwiemy to wazonem.
Z wyrobem obciętym, wyszlifowanym, przypominającym wazon jeszcze dużo można zrobić.
Możemy ten wyrób wyzdobić na podobne szlify, zdobienie ręczne na Wydziale Kuglerni, mhm. gdzie to się odbywa zdobienie przy pomocy kamieni szlifierskich, diamentów szlifierskich, lub możemy ten wyrób pomalować na malarni zakładowej farbami i wypalić to w piecu.
A ja jeszcze o jedną rzecz pana muszę zapytać, bo chodzi mi to po głowie od samej naszej wizyty przy piecu. Czy jak pan jedzie sobie na wakacje nad Solinę, to lubi pan sobie poleżeć w słońcu, czy raczej się pan chowa?
W tym przypadku mnie to nie przeszkadza.
Gorąco nie?
Gorąco mi nie przeszkadza.
To nie jest tak, że tak sobie można z ulicy przyjść, podejść do pieca hutniczego w hucie szkła i wydmuchać szklankę, bo człowiekowi zabrakło w domu. Ale jest tak tutaj w Krośnie, że można przyjść do takiego miejsca siedem dni w tygodniu czynnego i można w tym procesie tworzenia szkła uczestniczyć. To jest Centrum Dziedzictwa Szkła.
Nasz obiekt powstał właśnie po to, żeby każdy turysta odwiedzający nasze miasto mógł zobaczyć, jak powstają szklane wyroby.
Skąd to szkło się wzięło w Krośnie?
Zaczęło się od tego, że w naszym mieście i w okolicach mamy złoża ropy naftowej, co za tym idzie gazu ziemnego, a gazem ogrzewane są piece hutnicze i dlatego dziewięćdziesiąt lat temu w naszym mieście powstały właśnie pierwsze huty szkła, bo łatwiej było w tamtym czasie dotransportować piasek kwarcowy z innych rejonów Polski tutaj niż gaz gdzie indziej.
Jakie właśnie tutaj się znajdują takie miejsca, pracownie, warsztaty?
Zaczynamy od poziomu pieca hutniczego, gdzie odbywają się pokazy ręcznego formowania szkła. Mamy tutaj też warsztat palnikarski, na którym tworzymy szklaną miniaturę.
To jest królestwo pani Anety. Pani Aneta tutaj robi witraże. Wymyśliliśmy sobie, że na pamiątkę tego naszego spotkania zrobimy dzisiaj witraż. To będzie prosty projekt, bo mówimy o Krośnie jako o mieście szkła, ale równocześnie mieście miłości. Ja bym oczywiście miał ochotę w związku z tym narysować jakoś serce.
Gotowe.
Bardzo dziękuję.
Zdaje się, że w tym pomieszczeniu tylko mury nie są ze szkła, a mury mają swoją historię, prawda?
Zgadza się. Piwnice przedprożne powstały pod koniec szesnastego i na początku siedemnastego wieku. Jest to drugi obiekt Centrum Dziedzictwa Szkła i tutaj mamy część wystawienniczą. Między innymi sala Szkło w fizyce, sala Światowe marki produkowane w Krośnie. A teraz znajdujemy się w sali krośnieńskich twórców, gdzie prezentujemy wyroby, szklane rzeźby wykonane przez lokalnych artystów.
Z Centrum Dziedzictwa Szkła wychodzimy na krośnieński rynek. To jest takie miejsce, w którym widać historię tego miasta, kamieniczki barokowe, renesansowe, gotyckie, ale najwięcej jest tutaj z okresu galicyjskiego. Krosno to jest miasto położone na szlaku, skrzyżowanie kultur, szlak handlowy. Pewną ciekawą prawidłowość widać tutaj na tym rynku do dzisiaj. Mężczyzn z różnych krajów przywodzi tutaj miłość do kobiet. Tam znajduje się kamienica Portiusów. W siedemnastym wieku Portius przyjechał tutaj do Krosna, też zakochany oczywiście w Krośniance. Proszę bardzo, i też Gaetano, prawda?
Tak, tak.
Włoskie imię i Renata. To już bardziej polskie imię. Ile lat tutaj działacie razem? Jesteście razem tutaj?
dziesięć lat jesteśmy.
Restauracji.
Jako restauracja, ale od piętnastu w Polsce.
Restauracja. W Krośnie.
W Krośnie oczywiście.
Jak Krosno?
Piękne miasto.
Bo również artystów od wieków przywiewa tutaj. Andrus Kowelina z, z żoną Niną. Nina jest krośnianką, prawda? Tak. I to ty przywiozłaś Andriusa tutaj do Krosna?
Andrusa poznałam na świecie, natomiast on sam przyjechał do mnie do Krosna.
No rozumiem, w jakimś celu związanym z uczuciem prawdopodobnie.
Zadzwoniła.
Zadzwoniła?
No to co, przyjeżdżasz?
Aha.
Przyjechał.
Wydało się. <laughs>
E, tutaj widzimy wasze obrazy. Kobiety na tych obrazach to są krośnianki?
E, tak.
Ja maluję emocje ludzi, uczucia.
Aha. Jeszcze być może do takiej współczesnej krośnieńskiej miłości wrócimy, ale teraz wielka miłość sprzed wielu, wielu lat, symboliczna w pewnym sensie dla Krosna, ale żeby o tym się dowiedzieć, musimy się przenieść do kościoła Franciszkanów.
To jest Anna, a to jej przyrodni brat Stanisław.
Można było wtedy jeszcze po stroju rozpoznać, to prawda.
Tak. Anna była najmłodszą córką z drugiego małżeństwa. Gdy Stanisław wyjeżdżał z Krosna, zapamiętał Annę jako małą dziewczynkę. Stanisław był obieżyświatem, robił dworską karierę, był podróżnikiem, człowiekiem bardzo obytym. Po wielu latach nieobecności przyjechał do Krosna, przypadało akurat święto Bożego Ciała. Udał się prosto do kościoła, w którym właśnie jesteśmy. Zobaczył niezwykłej urody dziewczynę, piorun w niego uderzył.
Ale nie dosłownie.
Był to piorun miłości.
No właśnie.
Zakochał się od pierwszego wejrzenia w tej pięknej dziewczynie w białej sukni. Anna również zauważyła obcego, jak jej się wydawało, mężczyznę, niezwykle przystojnego i również zapałała do niego bardzo gorącym uczuciem. Kiedy po mszy przyszli do domu, przy obiedzie, cała tragiczna prawda wyszła na jaw. Okazało się bowiem, że są przyrodnim rodzeństwem. Niestety, no, uczuć cofnąć się nie da, a połą...
Da się. Ja parę razy cofałem w życiu, także spokojnie się da, naprawdę.
ponieważ nie chcieli żyć w grzechu, chcieli, by ich miłość była czysta, byli przekonani, że jedynym sposobem na to jest uzyskanie ślubu. Sakrament małżeństwa między rodzeństwem możliwy nie jest, nawet przyrodnim. Stanisław postanowił zatem udać się do Rzymu i prosić o dyspensę, o zgodę na ślub samego papieża. Gdy wyjeżdżał, umówił się z Anną, że jeśli jego misja zakończy się powodzeniem, wróci na białym rumaku. Jeśli natomiast papież nie udzieli zgody na ślub, wróci na koniu czarnym. Anna przez wiele tygodni wypatrywała ukochanego. Pewnego jesiennego popołudnia na trakcie węgierskim dostrzegła jeźdźca, w którym rozpoznała Stanisława i zobaczyła, że koń jest czarny. Jej młode, naiwne serce pękło. Zapraszam cię do krypty, gdzie została pochowana.
No to tu się żarty skończyły, to ja myślałem, że to legendy są. A...
No nic podobnego, tutaj spoczywa Anna. Tutaj natomiast Stanisław.
Stanisław.
Stanisław wiózł dobre wieści.
No ale przecież się umówili, że na białym wróci, jak papież udzieli dyspensy.
Ponieważ droga z Rzymu jest długa, koń ubrudził się błotem, kurzem. Być może Stanisław jechał w czarnym, długim płaszczu, który oblepił boki wierzchowca i dlatego Annie wydawało się, że koń jest czarny. W rzeczywistości jego sierść była biała.
To jej z tego powodu pękło to serce.
Z tego dokładnie powodu.
A on?
A on wjechał do Krosna, wbiegł do domu, zobaczył ciało swojej ukochanej w trumnie. Z żalu i z rozpaczy jego serce pękło.
A koń?
No nie, bo to jest ważna sprawa, bo to tak naprawdę to on jest winowajcą tej całej sytuacji. Czy to jest prawda? Już poważnie pytając, tutaj pielgrzymki zakochanych zmierzały do Krosna.
A i owszem, jeszcze do niedawna młodzi, którzy brali ślub w tym kościele, chcieli zejść do grobu Stanisława i Anny. Nieszczęśliwie zakochani inspirowali również pisarzy, malarzy.
Tak tragiczną historię miłości Stanisława i Anny przedstawił na swoim obrazie Stanisław Bergman, uczeń Jana Matejki, który tutaj w Krośnie mieszkał i tworzył na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W tym obrazie zastosował technikę iluzjonistyczną polegającą na tym, że ten cokół marmurowy i trumna wydłużają się albo skracają w zależności od tego, z jakiego miejsca się na ten obraz patrzy. Stanisław Bergman spędził szczęśliwe życie w Krośnie ze swoją żoną Marią i żonę Marię często malował. Tutaj w Muzeum Podkarpackim w Krośnie można znaleźć mnóstwo akcentów galicyjskich oczywiście, na przykład mapa Galicji wydana we Lwowie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Gdyby Państwo chcieli obejrzeć sobie piękne kobiety, mieszkanki Krosna sprzed lat, to bardzo proszę, tutaj jest dużo takich fotografii, bo był zwyczaj fotografowania pięknych kobiet w Krośnie, często w towarzystwie zakochanych w nich mężczyzn. Znajdą Państwo też ślady tutaj w Krośnie Jana Szczepanika, nazywanego polskim Edisonem. On w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku stworzył małoobrazkowy film do fotografii barwnej. No a skoro mowa o fotografii barwnej, to może sfotografujemy sobie współczesnych zakochanych. No to przenieśmy się na krośnieński rynek. W muzeum przed chwilą widziałem fotografię kobiet i zakochanych sprzed dziesiątków lat. Czy o tobie można powiedzieć, że ty się specjalizujesz w fotografowaniu kobiet i osób zakochanych?
Tak, można tak powiedzieć, bo od wielu lat fotografuję kobiety, przychodzą też zakochani.
A ile takich zdjęć już zrobiłaś?
Myślę, że około tysiąca sesji.
To są ludzie w jednym wieku, w różnym.
Na początku było tak, że głównie młode kobiety czy młode pary przychodziły do mnie wiekiem, natomiast teraz już duża jest różnorodność.
Jak fotografujesz kogoś, to od razu widzisz w jego twarzy, że, że to jest ktoś, kto kocha, kto jest zakochany.
Są pary, u których to emanuje natychmiast. Są pary, które w sposób subtelny jest to zauważalne, ale zazwyczaj przychodzą właśnie po to, żeby utrwalić te, te najlepsze chwile.
No to ja proponuję, żebyśmy taką tysiąc pierwszą sesję związaną z ludźmi zakochanymi, e, z kochającymi zrobili. Możemy coś takiego?
Bardzo chętnie, oczywiście.
Umówiliśmy się, że zrobimy tutaj na rynku w Krośnie zdjęcie czułym, zakochanym w sobie parom. Tylko oczywiście, Margo, poproszę o pomoc fachową w tej sesji. To możemy?
Z wielką chęcią, oczywiście.
Bardzo proszę, to chodźmy.
Przepraszam, ja tylko jedną rzecz. Bo ja odnoszę wrażenie, że pan mi się przez cały mój pobyt w Krośnie pojawia w różnych najdziwniejszych sytuacjach i zresztą troszkę dziwnie pan wygląda, bo o co chodzi z tymi balonikami, z tym strojem pilota?
Jutro szósta rano na lotnisku w Krośnie.
Uwaga, na trzy, cztery róbcie coś najczulszego, co potraficie. Nie krępujcie się. Trzy, cztery! Proszę Państwa, piosenka, kartka z piosenką. Dokładam to do ilustrowanego przewodnika po Galicji. Piosenka świeża, napisana w Krośnie, o Krośnie i przynajmniej część z tej opowieści jest zainspirowana smutną historią miłości Anny i Stanisława. Ujawniono dokumenty, że w Krośnie przed rokiem dwóch prawdziwych świętych stało nad Wisłokiem. Ozdabiały święte główki, aureole kolorowe. Pewien rolnik z Turaszówki słyszał ich rozmowę. Mówi święty idzi do świętego Rocha, koń jaki jest nie każdy widzi, kiedy się zakocha. Takie rzeczy się zdarzały, mój święty kolego, że jedziesz na białym, a widzą czarnego. I od razu dramat wielki, i opuści cię dziewczyna, nie zrozumiesz bez butelki węgierskiego wina. Mówi święty idzi do świętego Rocha, koń jaki jest nie każdy widzi, kiedy się zakocha. Ujawniono dokumenty, że w Krośnie przed rokiem dwóch prawdziwych świętych stało nad Wisłokiem. Jeden święty miał kalosze, drugi trampki ciut za duże. Jeden na siatkówkę poszedł, a drugi na żużel. Mówi święty idzi do świętego Rocha, koń jaki jest nie każdy widzi, kiedy się zakocha. W Krośnie jest tak, że czasami na niebie pojawia się kilkadziesiąt balonów równocześnie. Kiedy? Proszę przyjechać, proszę sprawdzić i proszę obejrzeć.